Weźmy kolejny przykład. Na przykład trzy i pięć dziesiątych razy cztery i dziewięć dziesiątych. No to co robimy? Wykonujemy działanie pisemne. trzy i pięć dziesiątych razy cztery i dziewięć dziesiątych i mnożymy. dziewięć razy pięć, czterdzieści pięć. pięć, cztery w pamięci. dziewięć razy trzy jest dwadzieścia siedem plus cztery, trzydzieści jeden. Robimy schodek. cztery razy pięć, dwadzieścia. Spisujemy zero plus dwa. cztery razy trzy, dwanaście plus dwa, czternaście. Dodajemy. Pamiętamy, że znowu dodajemy od tyłu. pięć, jeden, siedem i jeden. I ile mamy miejsc? Tu mamy jedno miejsce, tu mamy jedno. jeden plus jeden jest dwa, czyli dwa miejsca od tyłu. Raz, dwa. Rysujemy przecinek. Kolejny przykład. sześć i trzy dziesiąte razy dwanaście i osiemdziesiąt jeden setnych. Teraz jak to rozwiążemy? Oczywiście ja mogę zapisać sześć i trzy dziesiąte. Pamiętamy też, zapisujemy przecinek pod przecinkiem, ale zobaczcie, ile tutaj mam cyfr. cztery, tutaj dwie. Więc co będzie mi sensowniej? Mnożyć przez cztery cyfry po kolei, czy przez dwie? Ale pamiętamy, że mnożenie jest przemienne, więc po co sobie utrudniać życie, jak możemy sobie ułatwić. Czyli zamienimy kolejność. Dlaczego możemy tak zrobić? Ponieważ mnożenie jest przemienne. Czyli na przykład trzy, czy trzy razy dwa to jest to samo co dwa razy trzy? Oczywiście, że tak. No to mnożymy trzy razy jeden, trzy. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery. cztery, dwa w pamięci. trzy razy dwa jest sześć, plus dwa jest osiem. trzy razy jeden jest trzy. Robimy schodek. sześć razy jeden, sześć. sześć razy osiem, czterdzieści osiem. cztery w pamięci. sześć razy dwa, dwanaście, plus moje cztery, szesnaście. sześć razy jeden jest sześć, plus jeden jest siedem. I znowu dodajemy od tyłu trzy, sześć plus cztery jest dziesięć, więc to będzie plus jeden. osiem i osiem jest szesnaście, plus jeden siedemnaście, jeden w pamięci. sześć i trzy jest dziewięć, plus jeden jest dziesięć. jeden w pamięci i mamy osiem. I teraz ile mamy miejsc? Tu mamy dwa miejsca po przecinku, tu mamy jedno. Czyli w sumie ile będzie miejsc? trzy. Czyli od tyłu raz, dwa, trzy. I ostatni przykład. dwie i trzy setne razy osiemnaście i pięć dziesiątych. Teraz zobaczcie, tu i tu mam trzy cyfry. Ale co mi się bardziej opłaca? Którą liczbę mieć, który ułamek mieć na dole? Oczywiście ten z zerem, bo zobaczcie, cokolwiek mnożę przez zero, to będzie zero. Ale oczywiście kolejność jest dowolna. Wynik powinien być ten, powinien, musi być taki sam. osiemnaście i pięć dziesiątych razy dwa i trzy setne. trzy razy pięć, piętnaście plus jeden. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery plus jeden, dwadzieścia pięć plus dwa, trzy razy jeden, trzy plus dwa, o, nie widać przykładu. trzy razy jeden jest trzy plus dwa jest pięć. Robimy schodek i teraz cokolwiek pomnożymy, to będą zera same, tak? I tak naprawdę mogliśmy od razu zrobić dwa schodki. A jeżeli ktoś nie pamięta, czy zrobić dwa i ile tych schodków zrobić, to bezpiecznie jest wpisać jeden schodek i uzupełniamy zerami. Wykreślę to, to, co mam w pamięci. dwa razy pięć jest dziesięć. jeden w pamięci. dwa razy osiem szesnaście plus jeden siedemnaście. jeden w pamięci. dwa razy jeden jest dwa plus jeden jest trzy. Dodajemy. I co mamy? pięć, pięć i zero jest pięć, pięć i zero i zero jest pięć, siedem i trzy. Teraz patrzymy. Tu mamy jedno miejsce, tutaj dwa. Więc jaki będzie wynik mojego działania? trzy, czyli moje, mój wynik będzie miał trzy miejsca po przecinku, czyli trzy miejsca od tyłu. Czy to jest jasne? No to teraz wykonujecie zadania z to, co macie do zrobienia. Powodzenia!